Cześć, witajcie, Anna Wilczyńska, portal warzywa.pl. Dziś jesteśmy na polu ogórka gruntowego wysiewanego na folii. Również podłączona instalacja nawodnieniowa, instalacja kroplowa. O instalacji będziemy dzisiaj dużo mówić. Moim i Państwa gościem jest Łukasz Głuszcz, firma Milex.
Przede wszystkim zanim podejmiemy, w mojej opinii, decyzję o jakiejkolwiek plantacji czy produkcji rolnej, musimy zacząć od wody, tak?
Tak.
Od źródła wody.
Czy jest źródło wody? Po pierwsze, czy mamy studnię na tyle głęboką, czy tam mamy na tyle zasobów?
Jak najbardziej tak.
I kolejny czynnik, bardzo ważny.
No chyba bez energii elektrycznej też nic nie zrobimy.
Tak.
Oczywiście możemy się wspomagać tutaj jakimiś agregatami prądotwórczymi czy jakimiś pompami ciągnikowymi. Jednak rodzi to dodatkowe koszty, tak? I kłopot, no bo trzeba być na plantacji, pilnować tego wszystkiego, czy mamy paliwo, czy ciągnik pracuje. Dlatego taka instalacja elektryczna na stałe z przyłącza energetycznego jest najlepszym rozwiązaniem i na 100% najtańszym w eksploatacji, tak?
Firma Milex, tak, woda i prąd.
Woda i
Firma Milex zakłada taką instalację nawadniającą. Łukasz doradza. Łukasz, tylko pokrótce powiedz, co tutaj jest, co tutaj się znajduje.
mamy zbiornik na wodę.
Jest zbiornik na wodę.
Był tu problem z wodą, problem ze studnią.
Był problem.
Wodę dowozimy, jej wystarcza do nawadniania tej plantacji około półhektarowej. Mamy układ filtracyjny, mamy system do fertygacji, do dozowania nawozów, dozownik inżektorowy. No i praktycznie całą infrastrukturę.
Łukasz, za wiele szczegółów nie mów, nie opowiadaj.
Ok.
Proszę Państwa, oglądajcie nas. Więcej informacji na portalu warzywa.pl. Łukasz Głuszcz jest naszym gościem, firma Milex. Łukasz, widzimy się.
23?
23 lipca będzie pokaz tego ogórka, będzie pokaz tej kolekcji, również z instalacją.
Do zobaczenia, zapraszamy. Zachęcamy.
Jasne, zapraszamy.